Rzucić tą robotę, rzucić ten etat i założyć swoją firmę. No właśnie, ale jak to zrobić, żeby się nie skończyło twardym lądowaniem? I o tym dzisiaj w przerwie na pieniądze. Cześć, ja nazywam się Dominika Nawrocka, witam Cię bardzo serdecznie razem z moimi współprowadzącymi Tomek Kamiński, Basia Grzybowska, Olga Siekierzyńska. Cześć.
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 Kochani, to pewnie się ze mną zgodzicie, nieraz pewnie wy też mieliście taki pomysł, żeby rzucić coś jedno, otworzyć coś drugiego i spróbować tego czasami właśnie innego smaku zarabiania pieniędzy. Natomiast naszym zadaniem dzisiaj jest podpowiedzenie tym właśnie osobom, które chciałyby zrealizować takie pomysły, jak przygotować się do tego finansowo. No to co, od czego trzeba zacząć? No właśnie, żeby zrobić to dobrze. Jak sądzicie?
Ja uważam, że trzeba sobie zadać pytanie, w czym czuję się dobrze. Jeżeli nadal pracuję na etacie i przyszła pierwsza taka myśl, że chcielibyśmy spróbować coś swojego, no to w pierwszej kolejności w czym czuję się dobrze. Już na innym nagraniu też było poruszany ten temat, żeby zacząć się nad tym zastanawiać, ale też kształcić się, pójść na kursy w tym kierunku, pomyśleć i zacząć się dobrze czuć w tym. Oczywiście rozeznać rynek. Jeżeli chodzi o mnie i doświadczenie osób, które pierwszy raz przechodzą na swoją działalność, warto też rozpoznać się w różnego rodzaju dofinansowaniach. Ja akurat korzystałam z takiej możliwości z Urzędu Pracy i rzeczywiście około 30 tysięcy na rozpoczęcie tej działalności dostałam, więc warto jest w ten sposób rozpoznać, jakie są po prostu możliwości.
Okej, czyli kiedy się pojawia taka refleksja, taka myśl, pragnienie, chcę spróbować, chcę mieć swoją firmę, to ty proponujesz, to się zastanów, co chcesz robić w tej firmie, zakładam, tak?
Tak.
W czym się czujesz dobrze i jakie usługi czy produkty chcesz oferować. A potem poszukaj pieniędzy na przykład właśnie w zakresie dofinansowania. I tego się szuka chyba w urzędach pracy, jeśli się nie mylę, prawda?
Tak, tak. W urzędach pracy, ale też są różnego rodzaju dofinansowania z Unii Europejskiej, więc warto nawet jakąś konsultację taką odbyć ze specjalistą, który w takiej dziedzinie się zajmuje, bo te osoby po prostu wiedzą, na co zwraca uwagę akurat Unia Europejska, bo akurat dane projekty, szczególnie informatyczne, z tego co słyszałam, i innowacje, też są dofinansowywane przez Unię Europejską, bo na to właśnie Unia stawia, żeby coś innowacyjnego dofinansowywać. Jeszcze tylko dodam jedną myśl.
Bardzo słusznym jest to, żeby słuchać siebie, bo to my będziemy wykonywać tą pracę i to my będziemy w tym pracować. Nie żadna babcia, dziadek, sąsiadka, ani kolega z pracy, ponieważ wielokrotnie, to już z mojej dziedziny, wielokrotnie jest tak, jak żona otwiera działalność budowlaną dla męża albo dla ojca. Czasami młodzież jest wtajemniczana w jakieś tam spadkowe kwestie prowadzenia działalności i tak naprawdę nie wiedzą nic na temat tej dziedziny i czują się zagubieni i czują się.
Co to znaczy otwierają dla kogoś? Możesz to rozwinąć?
Znaczy, może nie dla kogoś, tylko otwierają na przykład razem z tatą działalność budowlaną. Oczywiście uczestniczą w ramach jakiegoś tam sekretariatu, w ramach prowadzenia działalności takiej papierowej, współpraca z księgową, ale tak naprawdę nie znają tej branży, bo zatrudniają pracowników i to jest jakby tata zna się na budowlance, ty prowadzisz działalność, zamawiasz zamówienia, zamawiasz kostkę brukową i tak dalej.
A, czyli taka osoba, poczekaj, taka osoba, nie wiedząc właściwie za bardzo, o co chodzi w tym wszystkim, formalnie zakłada na siebie działalność gospodarczą i to formalnie prowadzi, podejmując ogromne ryzyko.
Tak, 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 tak,
To jest bardzo ważna rzecz, to jest bardzo ważny temat, który poruszyłaś, uważam.
tak. I to właśnie chodzi o to, że to jest właśnie słuchanie, wejście tak naprawdę w biznesowy świat, tak?
Mhm.
I okej, ja jestem za, tylko prowadzenie takiej firmy czy zaangażowanie się w to, co chce się samemu robić, tak? A nie słuchanie właśnie najbliższych.
No albo ma się świadomość tego, co się robi przede wszystkim. Czy
Dokładnie, dokładnie, więc prowadzenie budowlanki, bo akurat na rynku jest taka potrzeba, czy są takie zlecenia, no to okej, można w ten sposób zarobić jakieś pieniądze na to, żeby otworzyć swoją działalność, tak? Ale najważniejsze jest czuć swoją branżę i swoje możliwości, a nie słuchać po prostu kogoś obok czy z zewnątrz, nie?
Dla mnie to jest też taki wniosek, że trzeba sobie faktycznie przeanalizować rynek, bo nawet może być też tak, że my marzymy o czymś już od jakiegoś czasu, no nie?
Żeby.
Że gdzieś tam jesteśmy w jakiejś pracy, ale marzymy sobie, że ja chcę uruchomić piekarnię, cukiernię, różne, tworzyć produkty, a może usługi, po prostu przejść na swoje. No to jednak trzeba zbadać ten rynek, czy jest zapotrzebowanie, jak wygląda kwestia stawek, kiedy ja jestem w stanie też zacząć na tym zarabiać. Bardzo to jest istotne. Basiu, ale chciałam Ciebie zapytać, jak budżet domowy do tego przygotować, jak przygotować swoją rodzinę do tego dość, powiedziałabym, ostrego czasami ruchu, bo ostrego dlaczego? Bo po prostu źródła przychodów się zmieniają i nie są jeden do jeden, nie są takie same.
Dokładnie. Ja mam takie powiedzenie, że oprócz jakby...
Musisz głośniej mówić, Basiu, bo cię nie słyszymy.
Okej. Że oprócz rodziny na utrzymanie, nagle mamy firmę na utrzymaniu. <laughs> I to jest bardzo ważne. Dlatego firmę trzeba trochę traktować jako no właśnie taki osobny byt, który będzie potrzebował naszej finansowej uwagi i też mądrego takiego znaczy zarządzania tym, tak? Jest wiele, wiele kwestii, na przykład to, co powiedziałaś o tym, że trzeba jakby przygotować się, zobaczyć, jakie są stawki, ile można zarobić. Można też sobie ustalić, jeżeli nie mamy jakichś tam, nie wiem, jednego konkretnego celu, w jaki sposób zarabiania chce iść, czy na przykład, wiecie, czasami się pracuje projektami przez kilka miesięcy i nie zarabiamy nic. Są takie usługi czy produkty, gdzie zarabiamy co miesiąc i to też czasami są różne, wiecie, jeden miesiąc dobry, drugi gorszy i tak dalej. Więc to wszystko trzeba sobie wziąć pod uwagę i planować jednocześnie z tym naszym właśnie budżetem rodzinnym. Jakby tak bardzo fajnym krokiem, takim zalecanym krokiem jest przygotowanie zarówno rodziny, czyli tego budżetu domowego, jak i firmowego budżetu poduszką finansową, tak? Czyli przyjąć takie założenie, że przez pierwsze miesiące firma może nie zarabiać, że może nie być tego przychodu, że możemy nie konsumować żadnego zysku, tylko trzeba cały czas gdzieś tam ją rozwijać i ona będzie miała comiesięczne koszty po prostu. No a jednocześnie rodzina chce żyć, musi żyć i <laughs> trzeba ją w jakiś sposób utrzymać, tak? No więc takim rozwiązaniem jest posiadanie środków, które zabezpieczą rodzinę na ten czas rozkręcania firmy i stworzenie sobie oddzielnego takiego budżetu na prowadzenie firmy, bo potem może dojść do takiego dylematu typu, dobra, to zapłacić ZUS, czy nie wiem, prąd po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. To firma ma być tym źródłem naszych przychodów, więc musimy ją też w sposób jakiś karmić i przetrwać, żeby wygenerować te zyski, cieszyć się nimi, nie? Więc
Czyli mówimy o takich dwóch pulach pieniędzy.
tak.
Pierwszy to jest poduszka finansowa na domowe, bieżące utrzymanie wtedy, kiedy firma nie przynosi jeszcze takich no, przychodów, które by nam i pozwoliły rozwijać firmę i też wypłacać sobie wynagrodzenie.
Tak.
No a druga pula pieniędzy to jest na uruchomienie, na start po prostu tego biznesu, bo to jest pieniądze, to jest paliwo. No, żeby maszyna ruszyła, trzeba coś do tego paliwa włożyć.
Dokładnie. Czasami trzeba, tak.
Mi się wydaje, że czasami ludzie usługi mają swoje, prawda, i tam nie ma wiele potrzebnych jakichś narzędzi czy czegoś takiego, to się wydaje, że na zasadzie robię tu do tej pory, no to zacznę robić tu i to jest to samo, a to nie jest to samo, tak? Bo tutaj ktoś te rachunki <laughs> płaci, gdzie my tylko się skupiamy na tej robocie, a tu już musimy sami te rachunki zapłacić.
Tak. Tak, i oprócz musimy jeszcze pamiętać o jednej bardzo ważnej kwestii, że pracując gdzieś i wykonując, powiedzmy, że jeżeli to nie jest stanowisko typu handlowiec, który aktywnie pozyskuje jakby klientów, a jesteśmy na stanowisku, które realizuje po prostu jakieś zadania, jakiś cel, jakiś obszar, to musimy wziąć pod uwagę to, że we własnej firmie, żeby dojść do tego poziomu robienia czegoś, my musimy najpierw tych klientów sobie zebrać. Czyli dochodzi nam po prostu umiejętność sprzedaży, <clears throat> wyceniania usług, mnóstwo, mnóstwo dodatkowej pracy, bo tu już nikt na tacy nam nie poda. Po prostu.
Uuu.
No i to jest takie zderzenie, wiecie, <laughs> ze ścianą, nie? A często jest tak, że właśnie klienci...
No czekaj, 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 ale można to zrobić, bo my zakładamy, że wszystko trzeba samemu, samej zrobić w tej nowej firmie.
Nie, no,
No ale Olga powiedziała, są pieniądze na start. Są pieniądze na start.
ale to też nie tylko.
Może to jest też kwestia odpowiedniego przygotowania się finansowo do tego, żeby na przykład od razu wystartować już z zespołem, z ludźmi, prawda? Wiecie, o co chodzi? Tomek, co myślisz? Mikrofon.
Mikrofon.
To tylko jeszcze bardziej podkreśla, że przejście musi się odbyć z poduszką finansową, co wielu może przerażać. W ogóle trochę się zachowam specyficznie. Normalnie jest tak, że to ja najmniej psychologicznych rzeczy wrzucam, a bardziej jakieś takie ultra małe przykłady, ale w tym przypadku powiem coś bardzo psychologicznego, bo bardzo często jest tak, że ludzie chcą przejść na własną działalność nie z powodów finansowych, bo uważają, że zarobią na pewno więcej, tylko z takiej motywacji negatywnej, że już tak bardzo mają dosyć swoją bieżącą robotę. I niestety, jeżeli ktoś chce przejść skokowo, bo ma już tak dosyć i chciałby dzisiaj rzucić, a pojutrze zrobić własną działalność, to niestety wydaje mi się, że trzeba tutaj takie ostrzeżenie wystosować, że żeby załatwić dwa problemy po kolei. Jeżeli jest robota, którą tak strasznie nie dzierżymy i chcielibyśmy przejść na swoje, to żeby niekoniecznie robić to w jednym zamachu, bo właśnie zwykle jest tak, że działalność własna nie zarabia od razu, a na pewno nie tak duże kwoty, więc polecałbym albo próbę przejścia na pół etatu, nawet w tej pracy, której nie lubimy, ale jeżeli ktoś myśli sobie, nie, ja nawet pół etatu nie zdzierżę jeszcze ani jednego dnia miesiąca, to ja mimo wszystko bym polecił, żeby najpierw zmienić pracę na coś mniej stresującego, nawet jeśli ma mniej pieniędzy, i dopiero potem przechodzić na działalność. Dlatego, że przechodzenie na działalność Bez dużego przygotowania, w sposób stricte emocjonalny, jest jak skok na główkę. Jeżeli woda jest głęboka, jest pięknie, ale jeśli woda nie jest wymacana, to nie musi być głęboka i główkę złamiemy. Także przechodzenie etapowe, czyli że pół etatu i po godzinach i tam gdzieś dodatkowo robienie swojego biznesu, swojej działalności, lub też po prostu najpierw zmiana pracy na mniej stresującą, bo znam co najmniej jeden lub dwa przypadki, że ludzie po prostu rzucili papierami z czystej emocji i myśleli sobie, no zarobię, zarobię i właśnie zapominali o tym, co powiedziała Basia, że jak jesteśmy u kogoś, to my nie musimy sprzedawać, ale jak jesteśmy sami, to my tego klienta musimy sami znaleźć. Nie wystarczy, że wiemy, jak zrobić robotę. Także poduszka finansowa, podsumowując, tak jak było mówione, a ja bym dodał przechodzenie etapowe, a nie próba zrobienia tego na jeden raz.
Ja bym jeszcze dorzuciła trochę testowania, wiecie? Czegoś takiego, bo czasem nam się tak wydaje, że to musi być właśnie takie, no, takie na 100%. No zero-jedynkowo, nie?
Zero-jedynkowe, no.
Albo tak, albo tak. A może potestować trochę. Czyli właśnie, jak już mam tą lepszą pracę, to tam powolutku schodzę sobie, albo no na początku po godzinach, no taka jest prawda, też trzeba się trochę poświęcić, co nie?
Tak, absolutnie.
A może potem właśnie zejść z tych 2-3 godzin, czy tygodniowo, czy dziennie i zacząć to robić, żeby się też popróbować się samo tak osobiście, czy mi to leży, czy mi się to podoba. Z drugiej strony, czy jest popyt na to, co ja oferuję, czy się ludziom to podoba, jak ja się w tym wszystkim właśnie odnajduję, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie. Ja zawsze mówię, słuchajcie, że jaka by nie była to decyzja, czy idę albo wracam, to jest zawsze dobra decyzja, bo jest nasza decyzja i najlepsza dla nas, a nie, że to jest porażka na przykład, tak?
Tak.
Bo wcale nie każdy musi przecież być tym przedsiębiorcą. Co myślicie?
Mhm. Ja myślę, że też Ola coś, tylko jesteś wyciszona chyba.
Mikrofon?
Mikrofon, jeżeli chcesz, to mikrofon.
Proszę bardzo, już.
Znowu.
To krótką rzecz.
<laughs>
Słychać mnie? Słychać.
Tak, teraz tak. Mhm.
Chodzi mi o to, żeby na początku też rozpoznać kwestie prawne i księgowe, bo bardzo często, będąc pracownikiem, nie do końca znamy, jakie są koszty prowadzenia tej działalności. Jaka będzie wysokość składki ZUS-u, czy będę VAT-owcem, czy nie będę VAT-owcem, do tego wszystkiego, jakie są podatki, z czym ja startuję i co tak naprawdę będzie moim kosztem w pierwszych miesiącach, tak? Bo to jest bardzo ważne, bo to jest te minimum, na które musimy po prostu zarobić, tak? Więc to jest ważne. A druga jeszcze jest kwestia tego rodzaju, że trzeba by było ewentualnie prześledzić umowy, z kim będę współpracować, tak? Czyli Umowa z klientem jest bardzo ważna i tutaj na pewno trzeba by było skorzystać z jakiejś porady prawnika, żeby skonstruować taką umowę, żeby też się zabezpieczyć z nowymi klientami, z którymi będę współpracować, żeby nie być no po prostu narażanym na różnego rodzaju kary czy właśnie koszty, tak? Więc terminy wykonania pracy, właśnie wynagrodzenie, w jaki sposób będzie to wynagrodzenie i tak dalej. Dodam jeszcze tutaj ważną rzecz, coś takiego jak franczyza. Bardzo kusi to młodych ludzi, żeby spróbować tego typu działalność, na przykład Żabka. I tutaj warto się zapoznać z tą wielką książką 100 stron umowy, ponieważ tam inaczej wygląda zatowarowanie, inaczej się spłaca to osobie, czyli firmie, która daje tą franczyzę. I tak naprawdę jakie są zarobki po naszej stronie, a jakie są koszty. Bo z tego, co się orientuję i mam takich klientów, no to młodzież, która zaczyna w ten sposób prowadzić własną działalność, nie wiedzą, że jak dostają właśnie od tej Żabki pieniądze, to muszą zapłacić jeszcze pracownikom i tak naprawdę bardzo mało tego wynagrodzenia zostaje. A najczęściej reklama mówi, że nie wiadomo, jakie pieniądze zarobimy, tak? Więc tutaj naprawdę podpisywanie różnego rodzaju umów, czy hura, otwieram spółkę z o.o., tak? Czyli trzeba po prostu zorientować się, jaka forma działalności, jakie koszty prowadzenia tej działalności i na pewno korzystać z porad prawników, którzy wyjaśnią, na czym polegają umowy. Dlaczego to mówię w tym kontekście? Ponieważ zdarzają mi się osoby, które przychodzą po 2, 3, 4 miesiącach z zadłużeniami, bo po prostu sobie nie poradzili, nie przeliczyli tego i powodują zadłużenia już na samym początku.
No dobrze, ale to oznacza, że nie podejmować tego wyzwania? Nie, to oznacza to, żeby jednak czytać, co się podpisuje, wiedzieć, w co się wchodzi.
Nie. Usiąść, tak.
Natomiast słuchajcie, to są zawsze doświadczenia.
Nie na strach.
Znaczy moim zdaniem to są doświadczenia i nie da się w życiu przejść bez tych różnych potknięć, upadków, które wynikają z braku doświadczenia i z braku tej wiedzy.
Tak.
Ale też chyba któryś z was powiedziało o tym pytaniu, czytaniu. Dla mnie to znaczy, żeby się otaczać ludźmi, którzy wiedzą więcej od nas na ten temat. I myślę, że cała masa jest takich osób, których można zapytać, czy nawet ta wspomniana franczyza, można pójść i zapytać do tych, którzy ją mają i żyją i funkcjonują i chwalą sobie na przykład, albo sprawdzić, jak wygląda to w innej firmie.
Tak.
No i na pewno oczywiście, jak to w życiu po prostu nie podpisywać czegoś, czego się nie przeczytało, to przede wszystkim.
Dokładnie.
Wychodzi nam z tego, słuchajcie, że to jest dość taka pewnie bardziej ryzykowna forma zarabiania <laughs> pieniędzy niż praca na tym słynnym etacie, bo pewnie jest tu trudniej, tam wygodniej. Natomiast płaci się pewnie za to też jakąś cenę pod postacią, jak się pewnie wszyscy domyślamy, podatków, pod postacią <laughs> Tego, czego osoby na etacie nie widzą, dostając pensję netto, jak wysoka jest pensja brutto, to prawda? Czyli jest coś za coś. Tu jest mniej pieniędzy, większa wygoda, tu pewnie jest większe są możliwości finansowe, no ale trzeba się o to bardziej postarać. Konkludując, trzeba się do tego przygotować, głównie z poziomu budżetu domowego, żeby przez pewnie pół pierwszego roku móc płacić rachunki na czas i po prostu normalnie w miarę funkcjonować, zdobyć finansowanie na uruchomienie takiej działalności albo odłożyć swoje pieniądze właśnie w tym celu. To jest jednak inwestycja i trzeba liczyć się z tym, że ta inwestycja może nie wyjść i te pieniądze można i może mogą to być pieniądze ostatecznie wydane na tą naukę <laughs> i na tą lekcję życia.
Tak, ważną lekcję.
Na tą lekcję życia. I też dodałabym, że to nie jest dla każdego, ale każdy może się przynajmniej spróbować, bo to jest też pewnie cenna lekcja. Chcielibyście coś dodać jeszcze na koniec?
Ja chciałabym...
Tak. Ja bym chciał dodać, że żeby myśleć o przechodzeniu działalności, chciałem podbić to, co powiedziałeś teraz na końcu, że żeby myśleć o przechodzeniu na działalność w taki sposób, również z pewnego rodzaju mentalną przestrogą, żeby a co jeśli mi nie wyjdzie? Czyli mieć świadomość albo akceptację, że to nie wyjdzie. I o ironię losu znowu ja powiem, tak, i znowu o ironię losu powiem coś psychologicznego, co zwykle nie ja to robię na tych spotkaniach, że mówiłaś o testowaniu, ja bym powiedział coś takiego, żeby tak zaplanować sobie przejście na pierwszą działalność, szczególnie jeżeli to jest pierwsza działalność, żeby co najmniej w naszej głowie nazwać to eksperyment.
Że może nie wyjść, ale może wyjść.
Bo w momencie, w którym nazwiemy to eksperyment, po pierwsze będziemy podejmować nieco mniejsze ryzyka finansowe i po drugie nie będziemy robić tego aż tak na apucapu i z pewnego rodzaju zrozumieniem, że no trzeba pewne rzeczy sprawdzić. I będziemy też to robić z pewnego rodzaju akceptacją, że nie musimy być geniuszami i nie musimy od razu wszystkim rodzinie mówić, że będziemy milionerami za 5 dni. Także taka etykietka to jest mój pierwszy eksperyment działalności gospodarczej.
<laughs> Fajne, fajne, fajne. Basiu, jeszcze chciałaś coś dodać?
Tak, chciałabym dodać tylko to, że po prostu przechodząc właśnie na swoją działalność, musimy zaakceptować, że na pewno będą wzloty, upadki, wzloty, upadki i że to jest jakby
I wzloty i upadki.
tak, ta stała zmienna, nie?
Na tym to polega, ale na tym to polega, dokładnie na tym to polega. Na tym, że idziesz dwa do przodu, krok do tyłu, trzy do przodu, dwa do tyłu albo jeden. I na tym to polega, tak, zgadza się.
I że stabilność to jest jedna z ostatnich <laughs> rzeczy. Po prostu, znaczy się można oczywiście wypracować, ale to trzeba właśnie wypracować jakimiś dobrymi decyzjami, tak?
Tak.
takimi biznesowymi i finansowymi po prostu.
Tak. Dorzuciłabym jeszcze, słuchajcie, tego, żeby się nie bać właśnie szukać mentorów, ludzi, którzy już są tam, gdzie my chcemy być, ktoś, kto nas zainspirował bardzo często do takiego ruchu przecież, albo ktoś tam, albo komuś wyszło, a to coś, tak? I też myślę, że ludzie, którzy już są na odpowiednim poziomie i biznesu, i rozwoju osobistego, i też odzyskali trochę czasu, bo już tam sobie to mają tak ładnie zorganizowane, to bardzo często chcą dzielić się też tą wiedzą i wbrew pozorom i dotrzeć do nich dzisiaj wcale nie jest tak trudno i zapytać, najwyżej powiedzą nie, co za strata, żadna strata. Więc a zyskać można bezcenną wiedzę. Także też chyba to, żeby nie być samemu, samej, pytać, otaczać się innymi przedsiębiorcami i mądrzejszymi, bardziej doświadczonymi w związku z tym i wejść też tak pokornie w taką rolę ucznia. Myślę, że to dużo pomaga. Super, bardzo Wam dzisiaj dziękuję, kochani. Do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.